Dzień dobry, z tej strony fpk i dzisiaj będę chciał wam zaprezentować kolejną bitwę randomową, tym razem bitwę na czołgu, jakim jest IS-7, czyli radziecki pojazd 10 poziomu, czołg ciężki. Maszynka niesamowita, o której można by wiele opowiadać ale to, co trzeba na pewno powiedzieć, to to, że jest to maszyna magiczna i tym bardziej magiczna, biorąc pod uwagę pancerz i biorąc pod uwagę działo, bo no o tyle, o ile sądzę, że jestem graczem, który swoje już przeszedł w tej grze, który jednak coś tam o tej grze wie, który nie tylko ma na koncie ileś tam bitew, to jeszcze coś tam jednak małego potrafi, to ten czołg mnie za każdym razem zaskakuje. Może nie za każdym razem, ale bardzo często potrafi zaskoczyć i to jest w sumie na tym czołgu taką kluczową sprawą. To, co widzimy, to mapę Malinówkę. Losowanie jest dla nas całkiem sprzyjające, biorąc pod uwagę to, że w drużynie przeciwnika jest tylko jedna artyleria, to jesteśmy w stanie całkiem sporo zdziałać na górce i właśnie na górkę ja się będę kierował. Może przy okazji, jeśli jakiś light jeszcze da spota, no to uda mi się wsadzić właśnie jakąś pestkę na samym starcie, taką free pesteczkę. Ogólnie już pewnie niejednokrotnie mówiłem takie coś właśnie jak free pestka i może niektórzy nie wiedzą, o co chodzi z tą free pestką. Free pestka jest to strzał z damage'em oddany bez straty własnego HP. Czyli taki strzał, można powiedzieć, darmowy, nie? Czyli nikt nam jeszcze w drugą stronę strzału nie sprzedał. No i takie strzały właśnie warto wsadzić, choć sądzę, że akurat teraz nikt mi tutaj niczego nie wyspoci. T49 jest gdzie indziej. Widzieliście to? Strzeliłem do gościa w jeździe i go podpaliłem. Na autonamierzaniu. To jest właśnie magia, to jest właśnie magia ISA 7. No po prostu początek bitwy idealnie obrazuje to, co może dokonać ten czołg. To, czego może dokonać ten czołg, także <laughs> no niesamowita sprawa i nie ukrywam, że uśmiech na twarzy dość mocno, powiedzmy, się poprawił po tym strzale. No i zobaczymy, jak to będzie szło dalej. To, co mnie martwi, to to, że całkiem spora liczba graczy z mojej drużyny skampiła się w bazie. Nie jest to niczym dobrym, o tym już mówiłem w sumie w pierwszej bitwie właśnie takiej randomowej, którą wam pokazywałem, to była bitwa na typie 59, a tutaj mamy właśnie obraz tego, co się dzieje. No tutaj goście się skampili, liczą na to, że będą mieli bicie na te czołgi. No mam nadzieję, że coś tam strzelą, choć różnie to bywa. Ten 140 pojechał tam właśnie agresywnie, żeby coś tam pospotować, powojować. Ta T49, nie wiem, co ona robi. Gościu na lajcie, nie wiem, snajpi czy co? Ciekawe, jakie ma jeszcze działo. Ja jeszcze jak pewnie ma tego obrzyna tak zwanego, no jeśli kampi z tym obrzynem, no to już w ogóle szkoda gadać.
No tym razem nie trafiłem, chciałem do niego oddać strzał w jeździe. Gościu już jest na dobiciu, całe szczęście, że cała moja po prostu tutaj wataha, która się kieruje na górkę, w niego zaczęła strzelać. Gościu został bardzo szybko wyeliminowany, czyli już na samym starcie moja drużyna wyrobiła sobie olbrzymią przewagę. Po pierwsze rozwaliliśmy Lighta, który starał się właśnie tutaj spotować nas. O kurczę, Arta prawie by mnie dorwała, ale całe szczęście, że jej się to nie udało. Czołgi przeciwnika na bazie też padają. Nasza artyleria ta w sumie M53-55 całkiem ostro tam pracuje. Ta 140, która tutaj była widoczna na górce, pewnie już uciekła, bo widziała, ile czołgów z mojej drużyny tutaj jedzie i wiedziała też tym bardziej, że skoro Batchat padł, to sama ona nie będzie w stanie tutaj nie wiadomo czego dokonać. O kurczę, no co się dzieje? Ja chyba w tej bitwie nawet za bardzo nie postrzelam. FV tutaj jeszcze z mojej drużyny wybił tamtego TVP-ka, który sobie tam jechał. No to będzie chyba bardzo szybka bitwa, jedna z takich mocno dynamicznych. O, zobaczcie, co się dzieje. Chyba, ja nie mam na niego bicia, muszę podjechać troszkę. Zobaczcie, zobaczcie, przymierzę, przymierzę, nie zasłaniaj mi działkiem, proszę cię. Dobra, chyba pesteczka weszła. Tak! I znów podpalenie! Kurczę, no po prostu rewelacja. Szkoda tylko, że go ubili jeszcze, nie? Dobra, pokazują się tu kolejne czołgi, do których też sobie będę starał przymierzyć się. Dobra. Poleciało tam, gdzie powinno, tylko pytanie, czy ten gościu się wcześniej nie schował. Dobra, ja sobie tutaj zjadę trochę taką szybszą dróżką. Co prawda ciut HP straciłem, ale to taka nieznaczna sumka. Podjadę i będę ich spotował. No w momencie, kiedy sam wiem, że nie zdążę po prostu zbyt wiele postrzelać i IS-7 ma bardzo wolne, powiedzmy, wolny przeładunek, bardzo długi przeładunek działa. Także zbyt wiele nie postrzelam, to fajnie, żeby chociaż trochę tego expa mi wpadło dzięki temu, że będę mógł spotować te czołgi, do których zaraz podjadę. Jednocześnie wjadę na dupsko temu gościowi. Także zobaczcie, zaraz dwie pieczenie na jednym ogniu. Tutaj się pokazała 113 jeszcze. No, ciężko mi jest coś powiedzieć o tej bitwie, bo przeciwnik nie zrobił nic takiego, żeby rzeczywiście stanowić dla mnie albo dla mojej drużyny wyzwanie. Po prostu to jest taki klasyczny przykład tego, jak nie grać tej mapy. Czyli po pierwsze tak, wyjeżdżali po tą 140, która dalej żyje, która... O kurczę, przebił mnie. A ja go nie. Gdzie on mnie przebił w ogóle? W dolną płytę. Ciekaw jestem, czy strzelił z golda, czy ze zwykłej amunicji. Dobra, tu jest ten IS-7, może się znów nim zajmę. Gdzie mnie przebili? Tym razem w bok wieży? Nie, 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 chyba dalej w przód. Dobra, ja może się aż tak bardzo nie będę wychylał, bo co prawda bitwa już będzie na pewno wygrana, ale nie chcę chociaż w tej bitwie ginąć. O, wyjadę sobie może na tą 140 i sobie w nią oddam jakiegoś strzała, bo widzę, że ona tutaj naszego 704 trochę masakruje. Dobra, tam jest RHM na dobiciu, ale ja sobie wyjadę na tą 140.
Dobra. Jak powiedzmy, że nie wiem, co się dzieje w tej bitwie. Widzieliście już dwa podpalenia z mojej strony. Teraz Amoraka za 1100 coś. Chyba niepotrzebnie mówiłem o tej magii, albo może potrzebnie na tym IS-7, bo ta bitwa to jest właśnie magia w 100%. Dobra, ślepy strzał, niestety widzimy, że nie wszedł. Mogłem jednak zostawić tą pestkę, poczekać, ażby rzeczywiście był wyspocony, bo skoro było widać, że moi i tak jadą, żeby go wyspocić, no to po co było strzelać, nie? Także to akurat z mojej strony było głupie. No, przedziwna bitwa. Szczerze liczyłem na to, że natrafię na jakąś właśnie taką mapkę, nie wiem, miejską czy coś takiego, gdzie będę rzeczywiście mógł pograć na wieżyczkę, wam pokazać co nieco tego czołgu, a wyszło na to, że może mapka nie była zła, bo właśnie na Melinówce właśnie często fajne walki się toczy tutaj na górce, na wieżyczkę na IS-7. Tym bardziej w momencie, kiedy nie ma artylerii albo jest jej bardzo mało. A tutaj nie byłem w stanie wam niczego zademonstrować. Po prostu musicie mi niestety to wybaczyć. Jedyne, co wam zademonstrowałem, to magię ISA 7. Czyli po pierwsze, strzał na samym starcie, bez przymierzenia, w jeździe, na zwykłym autoaimie, trafienie, podpała. Potem, co prawda nie trafiłem już kolejnego strzału w jeździe, bo to był strzał do Batchata, ale mimo wszystko potem tak, kolejny strzał do tamtego ISA trzeciego, podpała. Kolejny teraz potem jakiś tam z rzędu strzał do 140, zobaczcie, za jeden strzał 1118 uszkodzeń. No po prostu szczęście niesamowite miałem w tej bitwie, ale właśnie sądzę, że to jest taka ciekawa sprawa. Pewnie będę też wam pokazywał bitwy, w których to, co się wydarzyło w tej bitwie przykładowo, na moją korzyść będzie się obracało też w przeciwną stronę, czyli ja będę mógł dostać Amoroka albo coś w tym rodzaju. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko, no, ta bitewka wam się podobała. No nawet zobaczcie, uszkodzenia zadane z twoją pomocą, 4100. Właśnie to jest to, o czym mówiłem, czyli w momencie, kiedy nie wiemy, że nie do końca sobie postrzelamy, to warto po prostu pojechać, podspotować. Tym bardziej, że bitwa była już wygrana, to stanie w miejscu by mi zbyt wiele nie dało, a tak to chociaż trochę tego expa mi wpadło. Także mam nadzieję, że ta bitewka wam się podobała. Dziękuję wam za uwagę, no i do usłyszenia. Trzymajcie się.